Gdybym był uzależniony od takich woreczków nikotynowych, tak właśnie bym je rzucił. Uzależnienie tych rzeczy jest okropne. Powoduje mnóstwo negatywnych skutków dla ludzkiego organizmu. Podnosi ciśnienie krwi, wzmaga układ współczulny, czyli twój układ nerwowy, walki lub ucieczki, wywołuje lęki, zakłóca sen, powoduje wahania nastroju. Więc co zrobić, jeśli jesteś uzależniony? Zacznij od stopniowego zmniejszenia dawki. Zależnie od tego, ile nikotyny dziennie zużywasz, możesz zmniejszyć dawkę o kilka miligramów na dzień lub na tydzień. Woreczki są dostępne w różnych mocach, więc stopniowo możesz schodzić w dół. Cel to zero nikotyny po 6 tygodniach. Krok drugi. Wsparcie diety i suplementacja. Istnieje wiele rzeczy, które możesz wprowadzić do diety, a które złagodzą objawy odstawienia i pomogą Ci odzyskać energię i koncentrację, których będzie Ci brakować podczas odstawienia nikotyny. Mam na myśli kreatynę, suplementacja lub z mięsa, cholinie z mięsa lub jaj, teaninie oraz alfa-GPC. Krok trzeci. Codzienny wysiłek fizyczny. Upewnij się, że ćwiczysz każdego dnia. Wysiłek fizyczny pomoże złagodzić niektóre skutki uboczne odstawienia nikotyny. Jeśli możesz, lepiej nie zaczynaj, a jeśli musisz rzucić, rób to stopniowo. Ćwicz codziennie, zadbaj o wystarczającą ilość snu i używaj produktów, które dostarczają Twojemu mózgowi składników odżywczych, które go wesprą. No i obserwuj, żeby żyć 100 lat w zdrowiu i energii.